Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, tym razem troszeczkę modelarstwa, tym razem troszeczkę więcej będziecie mogli zobaczyć tego, czym się zajmuję. Udało mi się w końcu odgruzować moje biurko, które przez kilka lat niestety no nie było przeze mnie używane z różnych względów, ale o to nie będzie chodziło w tym odcinku. Tak jak już widzicie, będę się dzisiaj zajmował bardzo ważną rzeczą, a mianowicie zamontuję po prostu dekodery w dwóch lokomotywach Schlesienmodelle, które niedawno się ukazały. Jeden z modeli ukazał się już jakiś czas temu. To będzie właśnie ten oto model. Może trochę będzie tutaj problem ze światłem, ponieważ sobie w tej chwili to światło zasłoniłem, ale chodzi mi o model EP07 361 i ten ostatni już teraz niedawno, który wyszedł, czyli już Wam pokazuję pudełko. Nie jest to ani prezentacja, ani unboxing, więc nie o to chodzi w tym odcinku, żeby wszystko dokładnie Wam tutaj pokazywać. EP07 330. W tych dwóch lokomotywach będę montował dekodery. Mam już tutaj dekodery przygotowane przez firmę DCC24 z Poznania, przez pana Karola. Także serdecznie Was pozdrawiam. No i cóż, zajmijmy się robotą. Zacznijmy od wypakowania lokomotywy. Może zacznijmy od tego wcześniejszego wydania. No jak wiecie, rozpakowanie w tej chwili lokomotyw Schlesienmodelle no nie jest takie wcale proste, ponieważ są to olbrzymie pudełka. Tutaj w środku mamy oczywiście te wkładki, jeszcze w formacie do starych pudełek. No i oczywiście tutaj sama lokomotywa w tych oto takich ciekawych zabezpieczeniach. No i w pudełku, w gablocie prezentacyjnej, co jest piękne, aczkolwiek uważam, że Samo opakowanie jest lekką przesadą, no ale to oczywiście ja tak myślę, to jest moja opinia. Sam model oczywiście lokomotywy zapakowany perfekcyjnie, tutaj żadnych zarzutów nie mam. Gablotka jest śliczna i rzeczywiście samo wypakowanie z tej gablotki lokomotywy, poza samym już odkręceniem tej lokomotywy, które takie też zajmuje chwilkę czasu, jest dziecinnie proste, fajne. Myślę, że jest to dobre rozwiązanie, jest to dobre zabezpieczenie, aczkolwiek no, samo opakowanie, tak jak mówiłem, już niekoniecznie. Chodzi mi o tą lokomotywę, śliczną, piękną lokomotywę EP07 361, trójwymiarowe tutaj oznakowanie. No cóż, trzeba się teraz do tej lokomotywy dobrać, czyli inaczej mówiąc, trzeba w tej lokomotywie wykręcić te śrubki, które są pod spodem, tak aby dostać się do modelu. Zajmie to dosłownie chwilę. Robię to tutaj na wizji. Tutaj mam taką specjalną gąbkę. Może tutaj te funkcje przełożę na chwilę i wrócę tutaj do kadru i odkręcę samą lokomotywę. Zresztą już widziałem na kilku różnych prezentacjach, jak to wygląda, jak te różne opinie też różnych modelarzy, unboxingi, zwłaszcza tego modelu, który trzymam. Tutaj już widziałem prezentację, unboxing kilku modelarzy. I teraz tak, to możemy sobie odłożyć na razie na bok. Proszę bardzo. Tak się prezentuje lokomotywa. Ja może troszeczkę tutaj przybliżę i pokażę Wam, może uda mi się tutaj troszeczkę zbliżyć po to, żeby było Wam łatwiej troszeczkę zobaczyć. Tak. Muszę się troszeczkę pobawić tym telefonem, tak aby w miarę tutaj móc Wam pokazać, co tam się będzie działo przy tej lokomotywie. Myślę, że już to wystarczy. Może troszeczkę jeszcze tutaj dodam oświetlenia. O, w ten sposób. Zaraz tutaj zlikwiduję tą gablotkę, która troszeczkę przeszkadza mimo wszystko. I obie części tej gablotki, one mi są w tej chwili tutaj niepotrzebne. Tym bardziej, że nie jest to prezentacja, jest to po prostu tutaj działanie modelarskie. Może jeszcze troszeczkę w ten sposób, o, tutaj przybliżę. Postaram się rozświetlić troszeczkę ten model. Mam nadzieję, że że będzie to dobrze widać. Tak. I teraz muszę się zająć otwarciem. No niestety otwarcie tego modelu tutaj nie jest takie proste, z tego też względu, że śrubki są w takich miejscach, cztery śrubki tutaj przy wózkach. To akurat nie ten śrubokręt mi jest potrzebny, potrzebny mi jest jednak trochę bardziej, trochę szerszy śrubokręt. Zresztą zaraz tak. Szerszy śrubokręt, ale z drugiej strony trzeba mieć też na uwadze, że są tutaj bardzo drobne elementy przy wózkach, które łatwo jest uszkodzić. O, ten śrubokręt, mimo że nie jest krzyżakowy, dość dobrze się sprawia. Niestety tutaj za bardzo wyciągnąć tej śrubki się nie da. Nie chciałbym też tego modelu kłaść tutaj na pantografach. Może jednak delikatnie spróbuję, żeby móc wykręcić kolejną śrubkę. Niestety śrubki są w takich miejscach, gdzie na wózkach są bardzo takie newralgiczne elementy i one często odpadają, bo są na wcisk. Dlatego radzę Wam rzeczywiście bardzo delikatnie podchodzić do tych modeli i bardzo delikatnie odkręcać te śrubki, zważając na te drobne elementy wózka, żeby tego nie zniszczyć. Już myślę, że udało mi się w końcu. O, przepraszam za taką może niezgrabność. No i tutaj już od razu nam jeszcze chyba któraś śrubka trzyma. Zaraz zobaczymy. To nie ten śrubokręt. Ja go odłożę, żeby mi tu już nie przeszkadzał. Zdaje się, że ta śrubka albo ta śrubka. Może teraz Wam wchodzę w kadr, ale uwierzcie mi, ważniejsze od kadru jest tutaj <laughs> jest fakt, żeby no tak tą lokomotywę otworzyć, żeby niczego tutaj nie zniszczyć. Nie wiem, na ile jesteście w temacie, ale na pewno już koledzy pokazywali, że tutaj nie mamy już tych wiązek kabli, ponieważ tutaj mamy kontaktowe przekazywanie prądu. Tutaj mamy w środku takie, widzicie, blaszki, dzięki którym no, następuje przekazywanie prądu tutaj z lokomotywy do tej budy. Tak, tu mamy zaślepkę, którą teraz szybciutko usunę. Może pomogę sobie tutaj z pensetą, żeby równo ją wyjąć, po to, aby nie doszło do wygięcia tych pinów, chociaż jest to trudne, bo zaślepka jest bardzo ciasno tutaj włożona. Mam nadzieję, że żadnego pina tutaj nie wygiąłem. No i oczywiście tutaj dekoder ESU, który został przygotowany przez Karola. Bardzo dziękuję mu za to. Oglądałem wczoraj taki krótki filmik, którym pokazuje, jak udoskonalę tą najnowszą płytkę Schlesienmodelle. Zobaczcie, ta płytka no, jest dość zaawansowana, ale niestety no, jest problem z czerwonymi światłami i tak dalej. Nie chcę się tutaj w tej chwili specjalnie wymądrzać, ale chodzi mi o to, że niemniej tutaj zobaczcie, fajnie, podoba mi się tutaj, że troszeczkę jeszcze mam problem ze światłem, ponieważ sobie to światło po prostu w pewnych momentach przysłaniam i mam nadzieję, że już będzie coraz lepiej z tym światłem, ale póki co pokazuję ten dekoder, ona ma tutaj swój unikalny numer. Ja może wstanę i zobaczę zza kamery, czy to widać. O, ma swój unikalny numer przygotowany przez DCC24. Uważam, że jest to rzecz kapitalna. No i cóż, włożymy teraz ten dekoder. Tak. I zamkniemy lokomotywę. Nie będę prezentował na razie dźwięków, ponieważ mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu uda mi się po prostu zejść na makietę i pobawić tym modelem. Tutaj nie wiem, czy zwróciliście uwagę, czoło tej lokomotywy jest tutaj bez sprzęgu, natomiast tył lokomotywy ma sprzęg. To jest taka ciekawostka. Dobrze, to zamknijmy teraz ten model. Zamknijmy teraz ten model. Model jest wyposażony oczywiście w głośnik, także nie trzeba tutaj już jakiegoś swojego <clears throat> dodatkowego głośnika wstawiać. Oczywiście w standardzie ESU taki głośnik z pudłem rezonansowym jest. Tutaj takiej potrzeby nie ma, żeby to dodatkowo montować, ponieważ modele Te są wyposażone właśnie w głośnik. Niestety tu też, mimo że mam w miarę dobre oświetlenie, to bardzo ciężko mi tutaj dotrzeć do tych śrubek i je tutaj wkręcić. Nawet powiem szczerze, że no jest to bardzo, bardzo trudne. A nie chciałbym też w żadnym wypadku uszkodzić jakiegoś elementu wózka. I tak to jest, że z jednej strony wózka idzie to łatwiej, z drugiej strony wózka niestety. No i właśnie tutaj jeden z elementów mi wypadł. Trzeba będzie go zaraz tutaj nakierować i wcisnąć na swoje miejsce. Tak samo z tej strony tutaj jest właśnie ta bardziej jakby newralgiczna strona wózka. No i cóż, myślę, że dekoder jest na swoim miejscu. To samo zrobię w tej chwili. <clears throat> To samo zrobię z drugą lokomotywą, nie będę Wam już tego pokazywał. Może tylko jeszcze dodam, że ostatnio byłem w takim moim sklepie ulubionym, tutaj z moim kolegą Karolem, który tutaj przyjechał troszeczkę mi pomagać i zaskoczyłem się, bo znalazłem te oto śrubokręty, o których dawno już marzyłem. Śrubokręty, które między innymi można kupić, jeden, przynajmniej ten chyba pierwszy śrubokręt można kupić od Piko, z logiem Piko. Bardzo się cieszę, po prostu to są śrubokręty firmy Wera niemieckiej, więc cieszę się, że one tutaj dotarły do mojego warsztatu i że w ogóle udało mi się ten tutaj warsztat właśnie, oj, zamiast tutaj jeszcze mam rzeczywiście problem troszeczkę, żeby to do mojego warsztatu tutaj dotarły. Mam lupę. Tutaj pozdrawiam Karola i bardzo dziękuję mu za tą lupę, która jednocześnie też pełni funkcję lampki. Będę musiał tylko przykrywać szkło, żeby tutaj się nic nie wydarzyło. Tak, kolumna, ktoś będzie pytał zaraz, tak, kolumienka, której sobie puszczam muzykę. Nie puszczam teraz muzyki, bo niestety na pewno by mi tutaj YouTube zrobił z tego tytułu problemy. No cóż, będę instalował za chwilę kolejny dekoder. Dziękuję za uwagę. Taki krótki, 15-minutowy filmik, ale myślę, że warto pokazać. Oprócz klasycznej pensety, ostatnio też kupiłem sobie pensetę firmy AK.
takiej mojej ulubionej firmy tutaj w Bułgarii, dość popularnej. To jest ta penseta taka, spróbuję, żeby była ostrość, albo wezmę w dłoń. Niestety muszę niestety wstać, żeby to pokazać. To jest ta penseta taka, która się otwiera w ten sposób, ale do przytrzymania właśnie różnych elementów pokażę dla odróżnienia. Taka klasyczna chwytakowa i ta taka mniej tradycyjna właśnie firmy AK. Może tutaj na dłoni łatwiej. O, proszę bardzo. Także to się pochwaliłem trochę moimi nowymi sprzętami. Dziękuję Wam za uwagę i mam nadzieję, że z tego mojego warsztatu będzie teraz powstawało trochę więcej filmów. Mam też tutaj nadzieję, że uda mi się tutaj stworzyć jakiś krótki tor taki próbny, więc będę mógł tutaj troszeczkę więcej rzeczy pokazywać. A dzisiaj to już żegnam się z Wami. Oczywiście zapraszam do śledzenia kanału. Mam nadzieję, że będę miał więcej czasu i motywacji do nagrywania krótkich tutoriali, filmów, prezentacji. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć!